Witam Państwa bardzo serdecznie. Nadeszła moja kolej. Nazywam się Natalia Gryglewska, jestem dietetykiem klinicznym. Mam doświadczenie głównie z pacjentami z insulinoopornością, z chorobami Hashimoto, natomiast tutaj dzięki profesorowi, profesorowi zagłębiłam się w tematy związane z dietami urologicznymi i dzisiaj to chciałam Państwu przedstawić. Aczkolwiek dieta urologiczna jest to bardzo, bardzo szeroki termin i chciałam to od razu podkreślić na wstępie, że to będzie dosłownie namiastka tego, co chciałabym Państwu przekazać. I mam nadzieję, że ukaże to, jak bardzo urologia pod kątem dietetyki jest różnorodna. Słowem wstępu. Zaczniemy od tego, czym jest dieta urologiczna, w zasadzie jak ją charakteryzujemy tak naprawdę. Powiem również o tym, jaką dietę wprowadzić, aby móc działać prewencyjnie w różnych chorobach układu moczowo-płciowego, chorobach nerek. Opowiem trochę o diecie przeciwzapalnej, o żywności przetworzonej, o nawodnieniu, o dobrych produktach na problemy z układem moczowym, a także o suplementacji, czy warto ją wprowadzać, kiedy nie warto jej wprowadzać, jaka suplementacja powinna być obligatoryjna, a jaka nie. Także mam nadzieję, że Państwu trochę rozjaśnię ten temat. Tak jak mówię, urologia jest bardzo, bardzo szeroka w dietetyce. Tak jak już wspominałam, nie ma jednej diety urologicznej na zachowanie zdrowia dróg moczowych. Nie ma określonego jednego schematu, która, który mogłabym Państwu przedstawić. Stworzyłam też taki schemat, siedziałam nad tym <laughs> dosyć sporo i mam nadzieję, że pokażę to Państwu, jak bardzo diety urologiczne są różnorodne. Każda jednostka chorobowa związana jest z określonym postępowaniem, z określoną interwencją żywieniową i są określone protokoły, które powinno się zachować przy określonych jednostkach chorobowych i to też Państwu będę chciała pokazać. Na przykład na jednym przykładzie, który przygotowałam. Mam nadzieję, że w trakcie trwania tych debat będę mogła również przygotować określone tak zwane study case'y, które można zebrać potem w całość i przydadzą się Państwu również do praktyki z pacjentami na oddziałach czy też w pracy takiej indywidualnej. Też warto takim słowem wstępu jeszcze powiedzieć, że przy różnych problemach urologicznych warto, aby dieta była bogata w produkty, które mają działanie przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, a przeciwgrzybicze również tutaj nie dopisałam, natomiast też przedstawię to w późniejszych slajdach. Przesuwamy dalej. Dieta urologiczna, czyli jaka? Bardzo też często, jak kogoś się zapytam, z, może nawet nie z otoczenia dietetyków, tylko osobę, którą, z którą po prostu będę rozmawiała na takie tematy, to stwierdzi, że trzeba ograniczyć białko. To jest bardzo częsta rzecz, która się pojawia, która się przewija w urologii, w dietach urologicznych. Po części jest to prawda, a po części nie. Także też na pewno tutaj przedstawię to, jak to mniej więcej wygląda. Dieta urologiczna, czyli jaka? No i nad tym schematem tutaj siedziałam bardzo długo, bo jak mogą Państwo zauważyć, tych diet jest bardzo wiele. Dieta urologiczna może być w dietach w, niedo-, w niewydolnościach nerek, tak jak tutaj też pokazywałam, dieta w przewlekłej niewydolności nerek, dieta w ostrej niewydolności nerek, dieta w przewlekłej niewydolności nerek w okresie dializacyjnym. Te wszystkie rodzaje będą wymagały innego postępowania żywieniowego. Jakbym miała o tym robić całą debatę, no to trochę by to na pewno zajęło. Także mam nadzieję, że przy następnych edycjach będę mogła skupić się na konkretnych przypadkach, bo tak jak mówię, jest to temat ogromnie obszerny. Kolejna rzecz. Dieta w zapaleniu kłębuszków nerkowych, czyli dieta w ostrym zapaleniu kłębuszków nerkowych, przewlekłym. I tutaj również jest inna interwencja żywieniowa. Dieta po przeszczepie nerki, dieta w nawracających infekcjach dróg moczowych. To jest taka chyba najbardziej popularna dieta. I ja ją tutaj przedstawię, jak powinna taka dieta w ogóle wyglądać, bo to jest bardzo częsty przypadek, który trafia do gabinetu dietetycznego, a także do gabinetu urologa. Więc tutaj na pewno o tym, o tym będę szerzej mówić. Dieta w kamicach nerkowych. Jak widać, kamic mamy wiele, a postępowanie dietetyczne jest też różne w różnych kamicach nerkowych i wymaga różnych restrykcji, różnych interwencji żywieniowych, wprowadzania określonych produktów i eliminacji innych produktów żywieniowych. Dieta w odmiedniczkowym zapaleniu nerek również będzie się różnić, więc tak jak Państwo widzą na tym schemacie, nie ma jednej diety urologicznej. Nie ma jednej doskonałej diety urologicznej, w, przy-, w każdym przypadku będzie to inna interwencja żywieniowa i tak jak już wspominałam wcześniej, mam nadzieję, że w następnych edycjach będę mogła skupić się na konkretnej diecie i omówić szerzej różne przypadki na podstawie różnych badań klinicznych, bo jest to niezwykle ciekawe i mam nadzieję, że się przyda, przyda w Państwa praktyce. Dieta w ostrym zapaleniu kłębuszków nerek. Mamy tutaj na przykładzie, chciałam pokazać, zwizualizować Państwu i jak bardzo się to będzie różniło w postaci ostrej na przykład, a w postaci przewlekłej. W postaci ostrej na przykład wskazana jest dieta węglowodanowo-tłuszczowa, ograniczenie ilości płynów, dieta oparta na kleikach z ryżu, sucharkach. Na przykład w przypadku skąpomoczu, który często występuje w postaci ostrej, płyny podaje się w ilości proporcjonalnej do oddawanego moczu. To są takie podstawowe interwencje, które bym tutaj wprowadziła na podstawie badań. To jest taki protokół, który się robi przy ostrym zapaleniu kłębuszków nerkowym. Ogranicza się sól kuchenną do minimum, a tu akurat to można powiedzieć, że praktycznie w każdej jednostce chorobowej faktycznie to zalecenie jest, jest wskazane. Wykluczenie produktów białkowych, mięso, wędliny, sery, jaja, wykluczenie mleka, produktów bogatych w potas i fosfor.
No ale przejdźmy do postaci przewlekłej. Tutaj oczywiście też mamy, tak jak już wspominałam wcześniej, na przykład ograniczenie soli kuchennej do minimum, ale też mamy zmniejszoną zawartość białka w, w diecie, czyli tutaj już nie mamy diety stricte węglowodanowo-tłuszczowej, tylko mamy dietę również zawierającą białko, natomiast w ograniczonej ilości, od zero przecinek sześć do zero przecinek osiem gram na kilogram masy ciała. Norma dla populacji polsk-, dla polskiej, dla zdrowego człowieka to jest jeden gram na kilogram masy ciała, osoby aktywne fizyczne tutaj nawet dwa kilogramy, dwa gramy na kilogram masy ciała i wzwyż do dwóch przecinek dwa. Zalecane produkty tutaj będą alkalizujące, również, em, mocz, między innymi owoce i warzywa. Więc tak jak mówię, te protokoły postępowania są różne i nie można tutaj powiedzieć, że postępowanie na przykład w zapaleniu kłębuszkowym nerek jest takie same dla każdego przypadku, bo byłaby to nieprawda i byłaby to, byłoby to sprzeczne z nauką. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy dalej dietę w niewydolności nerek. Tak jak mówię, ja nie będę tego wszystkiego omawiać, bo to jest bardzo obszerny temat. Natomiast mamy tutaj postać przewlekłą. Mamy cztery okresy niewydolności. Niewydolność utajoną, wyrównaną, niewyrównaną. E, tutaj na tym slajdzie, jak widać. I jak widać, pokrótce przedstawiłam, że interwencja żywieniowe, ograniczenia dietetyczne są różne tak naprawdę w różnych tych okresach. Więc to znowu nam otwiera obraz tego, jak bardzo ważne jest dostosowanie określonej interwencji żywieniowej do określonego przypadku. I nie można tego jakby, jakby to powiedzieć, wcisnąć do jednego pudła, tak? Czyli po prostu mamy tutaj, tak jak mówiłam, zróżnicowane interwencje żywieniowe i to jest niezwykle ważne, w, szczególnie w chorobach z niewydolnością nerek. Głównie chodzi tutaj o rotację białka, rotację potasu, rotację fosforu, więc to wszystko będzie się różnić, więc mam nadzieję, że w następnych edycjach będę poruszała określone przypadki kliniczne pojedynczo. Tutaj mamy jeszcze ten czwarty okres, tak jak już mówiłam, tutaj też inne będą restrykcje. No to teraz takie pytanie się pojawia. No to jaką dietę prowadzić, jeżeli chcemy działać prewencyjnie w chorobach nerek? W chorobach nerek, chorobach układu moczowo-płciowego. Powiem tak, uważam, i to nie tylko moje stanowisko jest, że dieta przeciwzapalna, która bazuje na założeniach diety D A S H, będzie tutaj bardzo dobrym rozwiązaniem. Taka dieta przeciwzapalna bazuje na niskim ładunku glikemicznych posiłków, dużą ilością błonnika pokarmowego, dominacją kwasów tłuszczowych jednonienasyconych, wielonienasyconych, wysoką podażą owoców, warzyw, bazowanie na żywności pochodzenia roślinnego.
Dużą ilości, ilością polifenoli, czyli wszystkie te owoce kolorowe, fioletowe, czerwone, różowe, one będą zawierały dużą ilość składników aktywnych, więc to warto wprowadzać w swoją, w swoją dietę. Oczywiście zależy też, czy mamy do czynienia z osobą o prawidłowej masie ciała, osobę z nadwagą, otyłością, to też te inwer-, interwencje żywieniowe będą zależały oczywiście od kaloryczności takiej diety. Jest to niezwykle ważne, żeby móc też poprowadzić pacjenta holistycznie. Tak jak mówię, dieta przeciwzapalna z założeniami diety śródziemnomors-, śródziemnomorskiej, dieta D A S H będzie tutaj świetnym rozwiązaniem. W takiej diecie również ograniczamy produkty przetworzone, kwasy tłuszczowe pochodzenia zwierzęcego, ograniczamy dużą ilość soli, ilość czerwonego mięsa, które jest rakotwórcze, więc też tutaj takie spożycie takiego mięsa powinniśmy ograniczyć do minimum. No i posiłki z wysokim ładunkiem glikemicznym. Przejdźmy dalej. Co to znaczy, że żywność jest wysoko przetworzona? Ja też bardzo lubię tę, ten, tę infografikę tak naprawdę, według klasyfikacji NOVA. Żywność przetworzona to jest taka żywność, która została poddana dodatkowym procesom technologicznym, aby ułatwić jakby konsumentowi korzystanie z takiej żywności. Założenie diety powinno być na zasadzie osiemdziesiąt dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt procent takiej diety powinno się opierać na produktach nieprzetworzonych, czyli owocach, warzywach, jaja, na przykład mleko również nieprzetworzone. Co tutaj jeszcze? Albo minimalnie przetworzona, czyli wstępna taka obróbka, czyli na przykład krojenie, co tutaj jeszcze, usunięcie jakichś niejadalnych części, fragmentów z danych, z danych produktów. Oczywiście mamy też grupę produktów przetworzonych, tak? Czyli mamy przetworzone na przykład dodatki kulinarne, oleje, masło, smalec, cukier, melasa, miód, syropy, przetworzone konserwy rybne, warzywne, wędzone, solone mięso. Tam już są dodawane dodatkowo konserwanty. Też dodatki do żywności, które w nadmiarze mogą szkodzić zdrowiu. Więc tak jak mówię, no i tutaj jeszcze mamy grupę wysoko przetworzonej żywności, czyli po prostu idziemy do sklepu, mamy gotowca. To jest niezwykle ważne, aby bazować, tak jak mówię, w osiemdziesięciu procentach na żywności nieprzetworzonej lub minimalnie przetworzonej. Nie da się też jakby w ogóle wyeliminować w swoim jadłospisie produktów minimalnie przetworzonych. Trzeba patrzeć na to, co się je, aby po prostu uchronić się w konsekwencji przed różnymi infekcjami, przed problemami z nerkami. Więc ja uważam, że trzeba do tego tematu podchodzić holistycznie i zwracać uwagę na to, co się je.
Nawodnienie. Jeśli chodzi w ogóle o nawodnienie ogólnie, jak osoba zdrowa, która nie ma tutaj infekcji dróg, mocz-, dróg moczowych, na przykład, które najczęściej się pojawiają, jeżeli chodzi o problemy takie związane z układem moczowo-płciowym, osoba zdrowa powinna pić trzydzieści mililitrów na kilogram masy ciała wody co najmniej, czyli można sobie to łatwo wyliczyć, prawda? Oczywiście półtora litra to jest takie minimum, które należy dostarczyć, natomiast jeżeli chcemy dokładnie wyliczyć, ile tej wody powinniśmy pić zgodnie z naszą masą ciała, powinniśmy to policzyć. Natomiast jeżeli mamy infekcję dróg moczowych, to ta podaż wody wzrasta w celu zwiększenia diurezy, eliminacji bakterii wraz z moczem, więc tutaj te wartości będą wyższe. Najlepszym wyborem jest woda mineralna, woda mineralna, niegazowana, natomiast też dobrym rozwiązaniem, jeżeli na przykład jesteśmy osobami zdrowymi, będą wody typu muszynianka, która zawiera dużą ilość magnezu czy też wapnia. Ale tak jak mówię, nie dla każdego taka woda, natomiast jest to dość dobry wybór. Dobrze, lecimy dalej. Jakie produkty szczególnie uwzględnić w diecie przy problemach urologicznych lub aby działać prewencyjnie? Ja tutaj też um, dla Państwa przygotowałam takie produkty, które możemy normalnie iść kupić w sklepie i też takie produkty, wyciągi zioła, które warto wprowadzić do swojej diety. I one będą działały prewencyjnie i będą wspomagały leczenie dróg moczowo-płciowych, ale także również, jeżeli mamy problemy z nerkami, też one mają swoje zastosowanie. Zaczynamy od śliwy afrykańskiej. Ona działa przeciwzapalnie w chorobach nerek, prostaty, również chorob, chorobach pęcherza moczowego, a także przy skąpomoczu. Również działa regeneracyjnie na komórki gruczołu krokowego u mężczyzn, więc jest to bardzo dobry składnik, zazwyczaj spotykany w postaci wyciągów, ale warto zwrócić na to uwagę. Bardzo dobrze działa na układ moczowo-płciowy. Kolendra siewna to jest zioło, które możemy sobie kupić w sklepie, używane w kuchni, w kuchni meksykańskiej, azjatyckiej czy też arabskiej. Ma bardzo specyficzny smak, więc kolendrę albo się kocha, albo nienawidzi, ale również bardzo często możemy spotkać kolendrę w postaci wyciągów w suplementach diety. I kolendra siewna tutaj będzie, mm, działała też korzystnie na pęcherz moczowy i działa również przeciwdrobnoustrojowo. Zioła, krwawnik, buzdyganek tutaj nie dodałam, natomiast buzdyganek również, brzoza brodawkowata, pokrzywa, nawłoć. Te zioła też będą działały diuretycznie, moczopędnie. Krwawnik działa dodatkowo przeciwgrzybiczo, zapobiegawczo w tworzeniu się kamieni nerkowych, głównie wapniowych. I tutaj też buzdyganek jest to takie, jest to takie zioło, które będzie działało również korzystnie dla mężczyzn w procesie spermatogenezy. Więc tutaj te zioła warto uwzględnić, głównie krwawnik, buzdyganek, kolendra siewna, jak i śliwa afrykańska są świetnym rozwiązaniem.
Lecimy dalej. Palma sabałowa. Gdybym miała powiedzieć dla kogo, to dla mężczyzn oczywiście. Palma sabałowa tutaj działa w taki sposób, że łagodzi objawy łagodnego przyrostu stercza u mężczyzn, działa korzystnie na pęcherz moczowy i też działa korzystnie na zachowanie zdrowia płodności u mężczyzn. Więc jeżeli mężczyzna ma problem tutaj z prostatą, ta, to palma sabałowa będzie strzałem w dziesiątkę, również spotykany w postaci wyciągów. Ryby, owoce morza, a propos diety przeciwzapalnej. Ryby i owoce morza zawierają kwas omega trzy, które działają przeciwzapalnie, więc też tutaj świetnie, jest to świetne rozwiązanie przy, przy takiej prewencji. Jeżeli jakikolwiek stan zapalny się toczy w naszym organizmie, to jedzmy ryby, a jeżeli ktoś nie lubi ryb, to tutaj zalecałabym suplementację kwasami omega trzy w ilości dwieście pięćdziesiąt miligramów D H A i E P A na dobę. Pomidory, likopen, silny przeciwutleniacz, wymiata wolne rodniki tlenu, również wpływa na regulację cyklu komórkowego. Więc pomidory jak najbardziej. A w marcu już się będą pojawiały w sklepach smaczne pomidory. Jeszcze oczywiście nie taki sezon w Polsce, bo dopiero w, w sierpniu, w lipcu, ale jak najbardziej. Pomidory. Tutaj mam palmę sabałową. Dwa razy mi się to, przepraszam, niestety wkleiło i mm, przepraszam. Natomiast żeńszeń tutaj jest pod spodem. O żeńszeniu chciałam powiedzieć, bo wpływa na poprawę libido, poprawę samopoczucia i nastroju. Żeńszeń to jest sekret Koreańczyków. Bardzo często jest stosowany przez nich jako suplement diety. Jak najbardziej żeńszeń bardzo dobrze będzie wpływać. Pestki dyni. Pestki dyni tutaj działają przeciwdrobnoustrojowo, również łagodzą ten łagodny przyrost stercza u mężczyzn. Wyciąg z pestek dyni również znajdziemy w suplementach, natomiast jeżeli chcemy sobie zrobić jakąś sałatkę, warto dodawać pestki dyni. Mają bardzo korzystne działanie na pęcherz moczowy. Lecimy dalej. Tutaj nie bez powodu dałam kombucha kimchi, czyli bardziej kiszonki azjatyckie, ale kiszonki polskie, ogórki kiszone, kapusta kiszona, jogurty naturalne, kefiry. One, te produkty nie tylko wpływają korzystnie na trawienie, one są z tym kojarzone, natomiast powodują utrzymanie odpowiedniego pH dróg moczowo-płciowych, więc też warto naprawdę włączać te kiszonki polskie, które my mamy, czy jogurty naturalne, kefiry, śmiało można z nich korzystać. Uwaga, zawierają dużą ilość soli, więc też tutaj trzeba indywidualnie dobrać, czy, czy możemy sobie pozwolić na jedzenie tak dużej ilości kiszonek, bo to mm, przy niektórych chorobach dróg moczowo-płciowych, chorobach nerek no nie jest to absolutnie wskazane.
Suplementacja. Warto czy nie warto? Chyba tutaj już wspomniałam. Powiedziałam co nieco a propos różnych wyciągów z ziół, które jakby od wieków były stosowane w naturalnej medycynie. Suplementacja ma nam pomóc działać prewencyjnie, ale też może wspomóc leczenie różnych jednostek chorobowych. Przy nawracających infekcjach dróg moczowych będzie to świetne rozwiązanie, ale przy różnych chorobach nerek, gdzie, nerkach, gdzie również mamy problemy z oddawaniem moczu, to też będzie dobre rozwiązanie, ale tak jak mówię, trzeba rozpatrywać takie przypadki indywidualnie. Natomiast suplementacja jak najbardziej warto, która jest indywidualnie dobrana. Kwasy omega trzy, jeżeli ktoś nie je ryb, jak najbardziej obligatoryjnie bym wprowadziła. Dodatkowo witamina D obligatoryjnie w naszym klimacie w dawce przy prawidłowej masie, masie ciała dwieście, e, przepraszam bardzo, dwa tysiące jednostek międzynarodowych na dobę. E, natomiast jak najbardziej witamina D, omega trzy, natomiast suplementacja z wyciągami ziół świetnie się sprawdzi, tak jak już wspominałam, przy nawracających chorobach układu moczowo-płciowego, przy problemach z prostatą u mężczyzn, przy zaburzeniach libido, e, i także przy niektórych chorobach nerek, oczywiście przy konsultacji z lekarzem, który tutaj stwierdzi, czy, czy można wprowadzić taki suplement, czy też nie. Podsumowanie. Nie ma, tak jak już wspominałam, jednego modelu żywienia w dietach urologicznych. Każda jednostka chorobowa musi być rozpatrywana indywidualnie, z aktualnym stanem wiedzy na, na dany rok. Są określone protokoły, które wprowadza się przy określonych jednostkach chorobowych. To warto zapamiętać. Warto też powiedzieć, że osoba, która jest pod, pod opieką urologa, powinna mieć również zapewnioną opiekę dietetyka klinicznego, który tutaj jak najbardziej dobierze odpowiednią dietę, odpowiedni jadłospis do określonej jednostki chorobowej. Należy w codziennej diecie bazować na produktach nieprzetworzonych lub minimalnie przetworzonych w osiemdziesięciu procentach, natomiast dwadzieścia procent to są produkty rekreacyjne przetworzone. Prewencyjnie warto wprowadzić do diety pestki dyni, pomidory, żeńszeń, wyciąg z palmy sabałowej, śliwy afrykańskiej, buzdyganek, kolendrę siewną. To będą świetne produkty, które działają prewencyjnie i należy spożywać co najmniej trzydzieści mililitrów wody na jeden kilogram masy ciała. Osoby zdrowe, osoby z infekcjami od trzydziestu pięciu do czterdziestu mililitrów. Mam nadzieję, że pokrótce powiedziałam ważne rzeczy. Tak jak mówiłam, bardzo bym chciała przy następnej edycji omówić każdy przypadek osobno na konkretnych badaniach klinicznych. Uważam, że odpowiednia interwencja żywieniowa i opieka dietetyka klinicznego jest niezbędna przy dobrym prowadzeniu pacjenta urologicznego. Więc dziękuję bardzo Państwu za, za dzisiejszą debatę i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnej edycji.